Wydawać by się mogło, że w marcu 2015 powinniśmy być wręcz zalewani wszelkiego rodzaju nowinkami z targów CeBIT z Hanoweru, jednak jak się okazuje, w świecie konsumenckim nie są one już na tyle istotne, jak widać, ażeby naprawdę masowo dowiadywać się o wszelakich nowych gadżetach. Skupmy się zatem na nowinkach ze świata ciszy i chłodzenia z rodzimego rynku. Marzec 2015 rozpoczęliśmy premierą nietuzinkowej konstrukcji od SilentiumPC. Chodzi tutaj dokładnie o Alea M50 Pure Black. Tego typu obudowa z pewnością zainteresuje osoby, które chcą bardzo szybko składać komputery, a ponadto które chcą eksponować wnętrze tego komputera z dwóch stron. Pomijam już fakt, że jest to obudowa wręcz stworzona do chłodzenia wodnego. W marcu bieżącego roku ponownie dała o sobie znać także firma EK Water Blocks. Wszystko to m.in. za sprawą nowych złączek choinkowych z kolorowymi akcentami oraz różnego rodzaju akcesoriów do złączek, m.in. mowa tutaj o przedłużaczach. Ponadto warto zwrócić uwagę, że praktycznie w dniu premiery nowej generacji mega wydajnych kart graficznych Nvidia, mówię tutaj dokładnie o GeForce GTX Titan X, EK Water Blocks już zaprezentowała bloki wodne typu Full Cover. Jeśli ktoś poszukiwać będzie niedużego, kompaktowego, horyzontalnego, high-endowego coolera CPU, być może zainteresuje się Noctua NHL9 X65. Jakby nie patrzeć, jest to następca NHL9, czyli coolera CPU uznanego jako tak naprawdę alternatywa dla tak zwanego boksowego chłodzenia. Wróćmy jeszcze na chwilę do rodzimej marki SilentiumPC. W marcu bieżącego roku na rodzimy rynek zawitała bowiem nowa wersja Spartana Pro, a dokładnie Spartan Pro B HE924. Względem poprzednika zyskał on m.in. backplate oraz sposób montażu znany m.in. Sfera 2 V2. Produkty firmy Xilence chyba niespecjalnie są znane na naszym rynku, ale wydaje się, że ostatnio dość głośno było o tej marce. Wszystko to za sprawą kompaktowych coolerów CPU wyposażonych w 2 lub 3 heatpipy, zależnie od modelu, a ponadto te coolery posiadają dość magiczną specyfikację. Potrafią one ponoć pracować z procesorami o TDP na poziomie 130 W. Jak to możliwe? Sam chciałbym wiedzieć. Schyłek marca to przede wszystkim kilka nowinek dla zwolenników bieżącego monitoringu kart graficznych. Po pierwsze, pojawiła się tutaj aplikacja GPU-Z w wersji 0.8.2. Jest to pewnego rodzaju diagnostyczno-monitorujący niezbędnik dla każdego posiadacza karty graficznej. Druga aplikacja, o której się dowiedzieliśmy w marcu bieżącego roku, która może zainteresować co niektórych użytkowników, to FurMark. Najnowsza wersja tej aplikacji oznaczona jest jako 1.15.1. Służy ona przede wszystkim do maksymalnego syntetycznego obciążenia karty graficznej, a zatem jeśli ktoś nie ma dobrego coolera GPU i dobrze wentylowanej obudowy, lepiej takiej aplikacji wtedy w ogóle nie uruchamia. Chyba że ktoś ma kartę graficzną poza okresem gwarancyjnym i chce się jej pozbyć w taki, a nie inny sposób. Jeśli chodzi o marzec, to to by było chyba na tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia.